Czas na Polski Ład, czyli kompleksową strategię przezwyciężania skutków kryzysu. Dokument został ogłoszony 15 maja. Ma 132 strony, dotyczy wielu obszarów, wielu dziedzin. Ja skoncentruję się na dziedzinie, która mi jest szczególnie bliska, ponieważ w ramach konferencji, która będzie miała miejsce 27 maja, będę miał przyjemność brać udział w panelu dyskusyjnym dotyczącym właśnie problemów zatrudniania specjalistów z zagranicy w Polsce. Z dokumentu Polski Ład dowiadujemy się, że program mający za zadanie ułatwić zatrudnianie specjalistów z zagranicy będzie bazował na doświadczeniach z tak zwanego programu Poland Business Harbor, czyli programu ułatwiającego zatrudnianie specjalistów z branży IT z Białorusi. Planowany nowy program będzie dotyczył specjalistów też innych branż, to znaczy inżynierów, lekarzy, i będzie skierowany również odnośnie pracowników z innych krajów niż Białoruś, to znaczy ma dotyczyć tak zwanej Wielkiej Szóstki: Armenia, Białoruś, Gruzja, Mołdawia, Rosja, Ukraina. W programie przewidziano również zapowiedź ułatwień dla przedsiębiorców, pozwalających szybciej zatrudniać specjalistów z tych branż, o których powiedziałem, mechanizmy wsparcia opracowane we współpracy z polskimi firmami z danego sektora. Mamy tu też informację, że program będzie dbał o bezpieczeństwo oraz ochronę polskich pracowników i przedsiębiorców. Moim zdaniem, aby pogodzić jedno z drugim, będzie to oznaczać pewne obowiązkowe wyrównanie płac pomiędzy pracownikami z zagranicy a pracownikami z Polski. Oczywiście szczegółów jeszcze nie znamy, natomiast wszyscy wiemy, że jest w tej chwili w opracowaniu tak zwana ustawa o zatrudnianiu cudzoziemców, która ma w założeniu zastąpić przepisy ustawy o promocji zatrudnienia w zakresie legalizacji pracy cudzoziemców. O tej ustawie, jak również o szczegółach Nowego Ładu będziemy mówić na panelu, na który Państwa serdecznie zapraszam. Konferencja Nowy Ład odbędzie się 27 maja. Zapraszam do rejestracji.